Cześć, witam z tej strony Radek, a dziś Clash Royale, nie się. Dobra, Clash Royale. I dziś sobie tutaj pootwieramy skrzyneczki. Dobra, słabe rzeczy na razie. Zobaczymy, czy tam coś do ulepszenia. Bomber. O, fajnie. O, okej. Jeszcze tutaj tą skrzyneczkę. Okej. Okay. Tam start co unlock. Dobra. Coś tutaj do ulepszenia w deku tym nie ma. Dobra. To gdzie jest? O. Nikt nie gra. Dobra, no to nie mogę sobie dać donate, bo jeszcze moja grupa jest nowa. Dobra. To bitwa. Po tej bitwie koniec odcineczka niestety. Dobra. To co tutaj to? Tak. Tak. No i dlaczego to jest takie przyspieszone? Na razie nie mam szans. Też Baby Dragona. Nikt nie wygra. Dobra, Prince.
Kurde, nie mam szans przejść do tej ostatniej walki. Hop, mini perka. Hop. Nie wygram tego. No. Jeszcze. Jezu. Nienawidzę tych hejtów. Hejtują cały czas. No i to jest nowa seria u mnie na kanale. Nie ma nikogo. Tu nie opłaca mi się ulepszać. Kurde. Musiałbym poprosić kolegę, żeby doszedł do tego teamu. Dobra, do mojego teamu. Dobra, no to było dzisiaj na tyle. Jutro następny odcinek, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.